Cześć dziewczyny! Dzisiejszy vlog jest na Wasze życzenie, bo to Wy chciałyście, żebym pokazała Wam moje propozycje butów wiosennych. W tych butach będę chodzić tej wiosny. Są pewne nowości, ale są też takie sprawdzone buty, które bardzo dobrze mi służyły w poprzednich sezonach, więc też będę nosić je tej wiosny. Od razu mówię, wszystkie buty to są buty z płaską podeszwą, bez obcasów, bo ja nie mam dress code'u jakiegoś takiego biznesowego, korporacyjnego, więc mogę sobie biegać w butach, jakie chcę, w jakich mi jest wygodnie i ponieważ mam 1,75 m, to też jakoś specjalnie nie muszę sobie koniecznie dodawać centymetrów obcasami, więc tak, najczęściej jestem taka, wiecie, fum, biegająca, fum i już mnie nie ma, więc tak najlepiej mi się biega w takich butach raczej płaskich, a nie w szpilkach. Nie ma co przedłużać, zaczynamy. Zaczniemy od zupełnej nowości, ponieważ ja miałam już jedne kowbojki czarne marki Wittchen w poprzednim sezonie i te buty były tutaj z nami, z Karoliną w Londynie i się świetnie sprawdziły i dobrze się w nich czułam, więc zamówiłam podobne, tylko wersja wiosenna, słuchajcie. No nie wiem, co będziecie sądzić, ale ja jestem zachwycona, bo takie buty zawsze chciałam mieć, ale jakoś nie mogłam znaleźć takich idealnych i teraz mam ta-da-da-da! Takie buty. Karola kciuk w górę pokazała. To miło z Twojej strony.
No, bardzo w moim stylu.
Takie w Twoim stylu?
Tak. Bardziej bym powiedziała, że w moim stylu niż w twoim stylu.
Niż w moim. Słuchajcie, marzyły mi się takie buty, ale nie mogłam takich butów znaleźć, takich idealnych, idealnych, a tutaj mi się wszystko zgadza. Obcasik jest malutki, no to nawet nie jest obcasik, tylko taki idealny na co dzień do biegania.
No idealny na co dzień właśnie, do biegania.
I to jest, słuchajcie, taki model butów, który będzie pasował świetnie do sukienek takich zwiewnych. Ja nie wiem, czy Wy wiecie, o co mi chodzi. Takie krótkie sukienki, do tego kurtka jeansowa i takie botki.
Ale też do takich długich.
Ale też do długich sukienek.
Takich boho.
Takich w stylu boho.
Tak, zwiewnych.
I mi się to strasznie podobało na dziewczynach innych, właśnie takie stylizacje z takimi botkami i z takimi właśnie fajnymi sukienkami, ale ja takich idealnych nie mogłam znaleźć. I słuchajcie, znalazłam. One w ogóle pięknie nowością pachną. Są zamszowe, ręcznie wykonane, nie jakaś tam klejona popierdółka, tylko naprawdę dobra robota. Ja sobie je już obejrzałam wcześniej i się nimi zachwycałam i ja już sobie wyobrażam te wiosenne stylizacje z tymi botkami i one są w takim, słuchajcie, kolorze, który będzie idealnie pasował też do jasnych jeansów, bo ja bardzo lubię właśnie zestawienie tego koloru, prawda, Karola?
Ale do ciemnych też.
Z ciemnych, jasnych jeansów.
To są buty do wszystkiego, Do czarnych spodni, do wszystkiego.
Do czarnych też, ale właśnie ja chciałam je, żeby mi pasowały przede wszystkim właśnie do jasno-jeansowych i do białych spodni. Więc słuchajcie, to będzie idealnie. I te buty absolutnie jadą z nami. Gdzie, Karola?
Do Budapesztu.
Do Budapesztu, bo już niedługo jedziemy do Budapesztu, nie mogę się doczekać i na pewno zobaczycie je w moich tam najbliższych stylizacjach. Fajnie są, porządnie wykonane, podobają mi się bardzo. No takie wiecie, no w moim stylu.
Też chcę tak.
Też chcesz takie? No może Ci kupię.
No właśnie szukam, ale nie mogę znaleźć.
Ale nie możesz znaleźć. Dobrze, może Ci kupię, jak zasłużysz. I zrobisz mi ładne zdjęcia w Budapeszcie. Także one ze mną jadą, to na pewno. Takie wiecie co, kowbojkowate? Bo one są takie, Karola, kowbojkowate, prawda? Trochę.
No tak, właśnie no, są idealne, są super.
Kurczę, ale mi się podobają.
Ja mam jedne takie beżowe, ale niestety płaskie i na obcasie właśnie, ja szukam wszędzie na obcasie.
A ja właśnie chciałam na takim malutkim, no. Bo wtedy to jednak mimo wszystko tak trochę dłuższa, no i wyszczupla sylwetkę.
Ta noga jednak wygląda ładniej. No i fajne są też to, że nie są te czubki z przodu takie zaokrąglone, bo ja nie lubię takich chamsko zaokrąglonych, tylko jednak jest wydłużona ta noga ładnie.
Mhm. No. Troszkę wydłużona. Mhm.
I to też wydłuża ładniej nogę.
I słuchaj, fajne jest to, że wiesz, ja mam 41 rozmiar jednak, a tego rozmiaru tutaj nie widać. I właśnie w tych poprzednich czarnych też tak było, że nie było widać wielkiej stopuchy.
No ja pamiętam, że ty się bałaś tego, że przez to, że one są takie wydłużone, że będzie wyglądać ta noga stopa na dużą, a są naprawdę...
Tak. Ale niepotrzebnie. Tak. Piękne. Jadą ze mną, słuchajcie, jadą z nami do Budapesztu. Marka Wittchen, dobra. I to jest nowa kolekcja.
Ale nie widzę.
Kolejna. Szukaj, szukaj, tam one są.
Dobra, już wiem czemu, bo jestem na wszystkich butach.
Nie, nie, w nowościach.
Trzeba wybrać tylko kobiety.
Lecimy dalej, słuchajcie. Druga para butów to są buty marki Massimo Dutti. Nie wiem, czy ja je pokazywałam. I słuchajcie, tak, ja jestem fanką konwersów, ale w tych konwersach nie do końca, w tych wysokich, które mam w domu, ostatnio chodziłam. Coś mi przestało pasować w konwersach. I słuchajcie, ja nie wiem, czy może dlatego, że one są szmaciane, chociaż konwersy też są skórzane, ale te, co ja mam, są szmaciane. A te, słuchajcie, kupiłam zupełnym przypadkiem, ile one kosztowały, chyba 160 zł na przecenie w Massimo Dutti. No i to są, widzicie, znowu buty w takich moich kolorach biały i tutaj z karmelowym, jak je pokazywałam. I ostatnio mało w nich chodziłam, ale złapałam się dlaczego. Ponieważ są wysokie i ciężko mi się je wkładało, ale zaczęłam korzystać z łyżki do butów i okazało się, że to bardzo proste włożyć takie buty z pomocą łyżki do butów. I zaczęłam w nich troszkę ostatnio, nawet byłam 2-3 razy i już wiem, że wiosną będę w nich chodzić, bo to też są takie buty do tych wszystkich moich spodni, rurek, będą idealne. Tak się prezentują.
No miałam je parę razy, a teraz ostatnio jakoś tak więcej, więc wiosną, jak będzie ciepło, na pewno będę w nich chodzić z tymi moimi, widzicie, karmelowymi tutaj wykończeniami. Lubię bardzo.
Ale jak jesteśmy w temacie konwersów, to ja Ci muszę pokazać, jakie super sobie moja siostra ostatnio zamówiła.
Ojej, jakie fajne, kolorowe!
Może po prostu damy tutaj zdjęcie.
Może damy to zdjęcie, mega w dechę, na jakiejś grubszej podeszwie, słuchajcie. Wklejamy już zdjęcie. Fajne, fajne, podobają mi się.
No, o, a to tu masz na stop.
Super. No takie odjazdowe. No ja bym nie założyła, ale twoja siostra...
No właśnie, ja Cię w nich widzę.
Ty mnie w nich widzisz, w takich kolorowych?
Tak.
Widzicie mnie też?
Taka zwykła stylizacja i ta kolorowa podeszwa, fajnie.
I kolorowe buty. No właśnie, jak już jesteśmy przy kolorowych butach, to Wam pokażę buty, które Wam pokazywałam, ale które się rzeczywiście marki Tod's sprawdzają, więc jeśli mnie znacie, no to wiecie o ich istnieniu, więc tylko na chwilę pokażę. Chodzę w tych butach, bo niektórzy się bali, że nie będę w nich chodzić. Buty marki Tod's, słynne mokasyny Gomini, mega wygodne. Słuchajcie, to są tak wygodne buty, że ja tych, wiecie, Todsów mam w sumie takich trzy pary. Mam jeszcze białe i granatowe, ale właśnie bardzo chciałam mieć taki fokus na detal, że właśnie na buty, żeby rzucały się w oko. I przy takiej mojej zwykłej tam granatowej, białej stylizacji, takie buty w takim mega kolorze, super sprawa. I tak, one były ostatnio, w ogóle marka Tod's była na tym Zalando Lounge, były przeceny, ale w ogóle nie były to jakieś spektakularne przeceny, takie godne zainteresowania. Także jeżeli chcecie kupić Tod's w dobrej cenie, to najlepiej za granicą w lipcu, wtedy kiedy są przeceny w sklepach, rzeczywiście można je złapać w super cenie, tak jak ja, bo ja kupowałam, nie wiem, chyba po 170 euro. I to jest najlepsza z możliwych cen, czy 160, taniej się nie da. Czy się niszczą? No oczywiście ja bardzo niszczę buty, więc ja nie mogę mieć droższych butów. Tutaj trochę widać przetarcie, no ale to jest jeszcze do przyjęcia. Są też, bo moje są zamszowe, są też skórzane. Skórzane też mi się przecierają. No niestety ja szybko zużywam buty, natomiast są to najwygodniejsze buty na świecie, które ja mogę Wam śmiało polecić, marki Tod's. No jest to marka włoska, buty ręcznie robione. No po prostu takie kapcie, słuchajcie, naprawdę na długie, długie kilometry. Mam takie wrażenie, że nawet więcej panów chodzi w Todsach niż pań. Ale no ja zawyżam te statystyki, bo ja mam właśnie trzy pary, czwartą mam jeszcze sportowych. Uwielbiam, uwielbiam każde buty właśnie tej marki i będę chodzić i one się na pewno też pojawią w stylizacjach, bo fajnie mieć takie jedne buty właśnie w takim mocnym, soczystym kolorze. W moim przypadku to jest róż i już. Okej, dobra, idziemy dalej. Karla się ze mnie śmieje. To też buty, które chyba widziałyście, dziewczyny, baleriny.
A w tych butach to Cię chyba Właśnie wiosną i latem najczęściej widzę.
Tory Burch. Najczęściej mnie widzisz, no właśnie, tylko zmieniam kolory, bo ja buty niszczę szybko, te też troszkę mają ślady użytkowania, ale jak najbardziej się nadają, były z nami z kolei one w Mediolanie. Tory Burch, cudowna marka, bardzo dobrze jakościowo wykonane buty. Ja i tak niszczę, ale i tak długo w nich chodzę. Ja nie wiem, jakoś te stopy jakoś dziwnie ustawiam. Słuchajcie, że tak szybko niszczę te buty w przeciwieństwie do wszystkich innych moich koleżanek, więc ja te buty często zmieniam, ale po prostu jedną parę tych balerin marki Tory Burch muszę mieć zawsze w sezonie właśnie wiosenno-letnim, no bo po prostu one też mi do latania służą idealnie. Wiecie, ja nie potrzebuję jakoś specjalnie właśnie tych obcasów, szpilek. Ja bardzo lubię biegać w płaskich, ewentualnie to jest maksymalna wysokość obcasa i tyle. Najczęściej mnie spotkacie właśnie w takich butach. No i to są buty, które bardzo lubię i które Wam serdecznie też polecam. Marka Tory Burch do kupienia w Polsce, na przykład na Moliera czy Placu Trzech Krzyży. No są piękne. Karola ich nienawidzi, ja wiem.
Ja nie lubię balerinek.
Ja wiem, to już miałyśmy obgadane, bo o tym rozmawiałyśmy. Ja uwielbiam, uwielbiam.
Jak lubię płaskie buty, to jakoś balerinki mi nie leżą.
Balerinki Ci nie leżą.
Już właśnie bardziej takie mokasyny, nie balerinki.
Okej, a ja uwielbiam. Ojej, na tylu placach zabaw w nich biegałam i się świetnie sprawdzały. Kocham, kocham, kocham. I ostatnia para jest to para ulubionych butów Karoliny, jednych z ulubionych, i do których ja też się przekonałam i kupiłam w super cenie w Massimo Dutti. Karola, Ty je uwielbiasz. I będą też w stylizacjach moich, bo mają złote elementy i są w moim ulubionym kolorze karmelowym.
A,
Takie buty wsuwane przydają się też bardzo w takich, może nawet takich garniturowatych stylizacjach, w sumie do wszystkich rzeczy, do jeansów, do wszystkiego pasują takie buty.
do jeansów, do wszystkiego.
Ja je bardzo lubię. Troszeczkę ja je tutaj, widzicie, od noszenia mi się przetarło.
A ja mam dokładnie, robię to samo.
Robisz to samo?
Tak.
Też tak macie, słuchajcie dziewczyny, że obcieracie. No niestety ja tak mam, ale one się, powiem Wam, jeszcze całkiem nieźle prezentują, więc będę jeszcze tej wiosny w nich chodzić i na pewno też w stylizacjach kolejnych je zobaczycie. I to jest w ogóle fajne, wiecie, że trafiam na takie buty, w których mogę trochę pochodzić, mimo że ja tak szybko niszczę te buty, że nie wyrzucam je na przykład po 3 miesiącach, tylko staram się kupować te buty jakościowo trochę lepsze. Fajne są i też pamiętam, że je kupiłam z przeceny chyba za 220 zł.
A widzę je w ogóle stylizacji z tym twoim nowym swetrem zakupionym w Hiszpanii.
Dobra. Z tym nowym swetrem z Oysho, słuchajcie, co nagrywałyśmy karmelowym. Pięknie. I ten sweter, tak, pojawią się na pewno. I dobra, okej, Karola, z tych wszystkich butów, które tutaj widzisz, A, tu jeszcze są jedne, które są najfajniejsze Twoim zdaniem?
No, beżowe botki.
Botki? A, moje nowe botki Ci się podobają? No to się cieszę. Nareszcie Ci się coś tak naprawdę w jej oczach widzę, że jej się podoba, bo ostatnio nic jej się, słuchajcie, z moich rzeczy nie podobało. Dobrze, i któreś jeszcze?
Jak to nie?
I któreś jeszcze?
No to jest Massimo brązowe, no to już wiesz, że mi się podobają te turkusowe.
Też lubisz. Różowe.
Fuksjowe też.
Dobrze, wreszcie zadowolona jest moja koleżanka.
Ja jedynie nie lubię białych tych twoich.
Obfotografuje mnie niedługo w nich. Wiem, tych nie lubisz.
Nie, białych Tod'sów.
A, tak, bo ja mam te buty w kolorze białym i Karola się zawsze śmieje z nich. Dobrze, okej.
One są najgorsze. Granatowe i te różowe są super, a te białe tak.
Dobrze. A białe nie. No dobrze, no bo biały but, no to jest trudny but, <laughs> nie ma co.
Znaczy ja lubię bardzo białe buty, ale jakoś mi nie gra to.
Ale mnie, słuchajcie, mi nie grają z kolei te wszystkie teraz kozaczki białe, krótkie. Nie wiem, czy Wam się podobają. To jest taki, słuchajcie, sprawa taka, ja wiem, że wszystkie to ważne influencerki w tym kraju chodzą w białych botkach.
Ja lubię na przykład białe, wysokie kozaki, takie do kolana, takie wiesz,
Nie, Karola.
albo za kolana, albo do kolana, takie szerokie, ale wszystkie botki krótkie, białe.
Nie. A co Wy myślicie na temat białych butów? Dajcie znać w komentarzu. I już kończymy, bo ja się oczywiście rozgadałam. Słuchajcie, jeżeli vlog się podobał i na przykład chciałybyście teraz, żebym pokazała Wam za jakiś czas buty na lato, takie moje sprawdzone fasony, bo to są sprawdzone fasony, które przydadzą mi się wiosną. Jeśli chcecie też taką edycję letnią, to koniecznie dajcie znać w komentarzu i łapki w górę. Bardzo dziękujemy z Karolą za dziś. Żegnamy się. Pa!
Pa!